Pokroju jakiegoś T P S zaczynają się na mój temat jakośkolwiek wypowiadać, to ja mogę powiedzieć wprost. Kurwo, wyglądasz, kurwa, jak jebany Harry Potter. Wyglądasz, kurwa, jak jakiś, kurwa, uczeń jakiejś, kurwa, elitarnej szkoły, kurwa, brytyjskiej, kurwa, gdzieś, kurwa, na polu golfowym. Czego ty myślisz, kurwa, ode mnie móc chcieć? Ja jestem, kurwa, w innej lidze, kurwa, i wagowej, i muzycznej, i ulicznej. I zarobkowej o tym nie będę, kurwa, nawet zaczynał, kurwa, w tych wiatrowych kurteczkach, kurwa, w, w tych kaptureczkach, kurwa, liżesz dupę jakimś typom, co jakieś, kurwa, komisy mają, jakieś kantory, lombardy, kurwa, jakimiś, kurwa, pseudo, kurwa, mocnym ludziom, kurwa. Ja się na zupełnie, kurwa, innym poziomie, kurwa, poruszam. Ja przez Farida, kurwa, poznałem Fat Joe, kurwa, Uncle Dan, tych ludzi, kurwa, jakby ja znam ludzi na całym świecie, ja znam ludzi, kurwa, na skalę światową. A jeszcze, kurwa, pierdolenie o jakimś mefedronie. Dobry mefedron. Ty kurwo je... No, tutaj jest, kurwa, zero dziewięć, to jest czysty, kurwa, koks. Ja ani nie walę, ani nie piję, ani nic. Ja po prostu swoją opinię na temat tego, jak ludzie, kurwa, się w polskim show biznesie wobec mnie zachowali, publicznie powiedziałem. Oczywiście, że mi to też jakieś tam wyświetlenia nabija i tak dalej, ale na dobrą sprawę, kurwa, co to w ogóle jest, stary, no. Mój jeden t-shirt kosztuje więcej niż twoja cała szafa, kurwa. Nie pierdol, kurwa, na mój temat. Jestem w innej wadze klasowej, w tej, jestem w innej wadze, kurwa, y, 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 tej sportowej, stary. O co chodzi?